piętnastego marca w Zespole Szkół numer jeden w Bochni odbyło się drugie Forum Przedsiębiorczości pod hasłem Działamy lokalnie, myślimy globalnie. Organizatorem tego wydarzenia było Starostwo Powiatowe oraz Powiatowy Urząd Pracy w Bochni. Zapraszamy do oglądania. Jaki cel przyświeca Pan organizacji tego Forum Przedsiębiorczości?
Forum Przedsiębiorczości organizujemy po raz drugi i jest to takie miejsce, w którym przedsiębiorcy z powiatu bocheńskiego mogą się spotkać i wymienić swoimi doświadczeniami, swoimi, również podzielić się swoimi sukcesami. Ale również jest to miejsce, gdzie chciałbym, aby w ramach tego forum powstawały nowe projekty, które rozwijałyby przedsiębiorczość, wpływałyby również na spadek bezrobocia. I myślę, że tak to jest, bo to drugie forum pokazuje, porównując z pierwszym forum, że to forum ma większe jeszcze zainteresowanie, jest większa potrzeba, a przedsiębiorcy do mnie się zwracają i dziękują, że powstała taka inicjatywa, że mogą się tutaj spotkać, wspólnie wymienić się swoimi doświadczeniami, swoimi pomysłami, ale również swoimi problemami, bolączkami. Myślę, że przedsiębiorcy są solą tej ziemi, solą Bocheńszczyzny. I przedsiębiorcy, mieszkańcy Bochni powiatu bocheńskiego razem wspólnie powinni działać po to, żeby ta Bochnia, powiat bocheński jeszcze się bardziej rozwijał. I myślę, że ten cel realizujemy.
Rozmawiamy teraz z panem profesorem Witoldem Orłowskim. Panie profesorze, czy uważa pan, że roboty przyszłości zastąpią ludzi?
Nie, myślę, że roboty będą razem z ludźmi pracować, tak samo sztuczna inteligencja. Natomiast nie da się ukryć, że żyjemy w świecie, gdzie roboty bardzo wiele przejmą prac, które tradycyjnie robili ludzie. Również komputery z programami wyposażonymi w sztuczną inteligencję zrobią to. I to oznacza po prostu, że ludzie będą musieli inne prace wykonywać. I może lepiej, roboty lepiej od nas składają samochody, a my lepiej od robotów wymyślamy niektóre rzeczy, więc znajdzie się miejsce i dla jednych, i dla drugich.
Co oznacza dla Pana otrzymanie tytułu Pracodawcy Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego?
No przede wszystkim bardzo chciałem podziękować za to zaszczytne wyróżnienie. Dla nas jest to po prostu powód do wielkiej dumy i potwierdzenie tego, że lata pracy nad kulturą organizacyjną dają te efekty, że jesteśmy postrzegani jako bardzo dobry pracodawca.
Czy takie wydarzenia jak Forum Przedsiębiorczości jest ważne?
Oczywiście takie wydarzenia jak Forum Przedsiębiorczości są ważne i potrzebne tak naprawdę. My jako przedsiębiorcy bardzo chętnie bierzemy w nich udział i jesteśmy, jesteśmy dumni z tego, że w Bochni również tego typu eventy są.